O, jesteśmy już na żywo. Witam Was bardzo serdecznie, króle, królowie, kmieciowie i panny kmiecianki. Dzisiaj zostałem poproszony przez jednego z królów moich zaprzyjaźnionych Seweryna o wypowiedzenie się na temat góralskiego weta, które zostało ogłoszone w kraju, który pewnie znacie, R P O. A więc w kraju R P O, jak doskonale wiecie, ludzie mają już dość z jakiegoś powodu, nie wiem, przecież to jest y, taka kraina y, mlekiem i kefirem płynąca, więc dlaczego ludzie mają się złościć? Mianowicie, jak ja to widzę, przede wszystkim miało być oddolnie, jednak wyszło odgórnie. Dajcie mi jeszcze znać, czy dobrze słychać. Jeżeli dobrze słychać, to napiszcie jakiś komentarz albo puśćcie coś tam. W każdym razie, chcąc to skomentować, dziękuję bardzo. Gdyby to było u mnie w królestwie, że kmieciowie się buntują, oczywiście użyłbym przede wszystkim oddziałów Podlicji. Podlicja to jest specjalnie przeszkolona jednostka, jak doskonale już wiecie, która zajmuje się utrzymywaniem porządku i dbaniem o prawo królewskie, które jest bardzo istotne w królestwie, żebyście mogli żyć bezpiecznie. Podlicja, do tego jeszcze strach, bo jeżeli się kmieciowie boją, wtedy jest wszystko ok. Kolejną rzeczą, którą bym zastosował jako król, jako władca, to jest program taki do sprawdzania, czy wszystko ok u kmieciów w domach się dzieje, czyli program taki, powiedzmy, podsłuchowo-inwigilacyjny, nazwalibyśmy to pewnie pięćset plus wrzuconych tam gdzieś, żeby można było to przesłuchiwać. Oczywiście zaangażowałbym całą rzeszę cymbałbrytów, żeby mówili, jakie to jest istotne, żeby podążać za moimi różnymi wytycznymi, oczywiście za wasze pieniądze, dla waszego dobra. Do tego dołożyłbym jeszcze dużo programów na Mentflixie, czyli Mentflix, platforma, która daje bardzo dużo takich informacji, gdzie możecie się dowiedzieć z różnych filmów, zobaczyć, jak, jak wygląda styl życia, jak się powinno żyć. Mentflix, platforma, którą musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o to całe góralskie weto, ja jestem, nie jestem, jeżeli chodzi o, o R P O, tą krainę.
Trochę tak oddalony, ponieważ co się tam wydarzy, to się wydarzy. Ja mam swoje królestwo. W moim królestwie kmieciowie są raczej posłuszni. Chociaż przypuszczam, że będzie tam się działo. Ponieważ, jak dobrze wiecie, górale się nie pitolą i nie będą sobie pozwalali dmuchać w kaszę. Tak jakby to powiedział nasz generał Podlicji Bizonaul. W każdym razie coś czuję osobiście, że Moraweusz prędko wypuści tych wszystkich. Tam są obywatele. Mamy kmieciów. Moraweusz wypuści wszystkich ze Szmatrixa. Więc moi drodzy, nie macie się czego obawiać, jeżeli mieszkacie w R P O. Wszystkiego dobrego wam życzę. Taki szybki komentarz. Pozdrawiam króla Seweryna i wszystkich królów i królowe. Kmieciów też pozdrawiam, bo bez nich nie byłoby żadnego królestwa. Gdyby nie ciężka praca kmieciów, kopanie chrzanu, płacenie licencji i zarabianie moich pieniędzy, które wracają następnie do mnie, nie byłoby to możliwe. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, dobrej nocy i do zobaczyska za jakiś czas. Pozdrawiam.